Siemanko ludziska, z tej strony Tanas, a to kolejny odcinek z Rocket League'a z Mafią Solec i z Brączkiem.
Siema.
<laughs>
Bobo? Dobry?
No Bronczek, startuj mecz.
A, zapomniałem, czekaj. Ale jajca ty, zapomniałem, że ja mam znowu tego tutaj, właściciela tej konwersacji.
To nie jest właściciel.
Bolek taki wiking, taki trochę. Co to za święto jutro jest?
Wikingów.
<laughs> Wiking, ja
11 listopada.
O.
A nie, to już było.
A Mikołajki.
A to 3 maj chyba. A no bez kitu Mikołajki.
A co, dlaczego pytasz jakie święto? Gdzie ci to wyskoczyło?
No nie wiem, tak, z ciekawości.
No i co, dostali breakouta na święta, tak?
Na nas jedź.
O, jadę.
Ja poczekam, aż tam wróci.
Łe.
Łe, łe, łe. <clears throat> Łe.
Boost, boost.
O chuj mnie zrobił, uwaga.
Czekaj. Zobaczymy, co zrobi. O chu.
O wykurwił.
Ale mu jebłem.
Właśnie widzę. Trochę cofka.
Jak mu wykurwił.
Ogólnie jestem bramkarzem teraz. <laughs> Cały czas.
On został... A to on.
O kurwa.
Kurwa, pojebał mi się kolory.
Dobra, bierzesz to, Bronczek?
Tak.
Ale pierdolnął.
Nie wiem, czy ich nie pozabijał tam.
Jak ja się zaraz sam zabiję.
Co?
Dawaj, jebnij.
Dobra.
Dobra. Skupienie ninja.
Nie, uwaga.
Nie chuj.
Turniej ninja, o kurwa. Ale mu zajebał bramę.
Ole mu rozkurwiłem go.
Uważaj.
Podanie na bandę.
Dobra.
Zajebista akcja.
Łe.
Szkoda, że ten trzeci tam jeszcze był. Powinniśmy grać 3 na 2.
Dobra, Bolek, dawaj.
<clears throat> Gol będzie.
Dobra, poszła piła.
Nie.
Nie,
Wchodzi. Nie, nie wchodzi.
Nie, nie, nie.
nie, żeby mnie nie wyjebał, to bym sobie follow-upa zrobił.
Łe.
<gasps> Kurwa.
Muszę boosta zbierać. Aha.
Oj.
Łe.
Uwaga. Uwaga. Leć.
A nas?
Leć.
Nie nas?
Dobrze.
Sami zostajcie.
Jebnę to.
Masz.
Masz pustą.
Ty. Ja
Kurwa, chciałem tak jak...
Kurwa.
pierdolę.
Kurwa, chciałem wierzyć tak profesjonalnie.
Szkoda w chuj.
Ale kurwa nie wyszło. Szkoda.
Dawaj, bierzesz.
Dobra, dobrze było, dobrze było. Nie ma bramki.
Nie.
Czekaj, co on zrobi?
Łe.
Aj!
O kur. Uwaga.
Kurwa, ten bus jest bekowy do palenia laczka.
O kurwa. Jaki słupek.
Pięknie. Odkleiła się, odkleiła się.
O kurwa, co się odkleiło.
Mhm.
A jeszcze jeden to był, kurwa. To się da wszystko.
O kurwa. Bierzecie?
Nie, nie.
Nie, nie dam rady. Odkleiła mi się suka.
Tanas, leć, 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 leć. Nie.
Broń, broń, broń.
Jest!
Zajebiście w chuj.
Ja pierdolę.
Zajebiście. Co to wybronił w ogóle?
Kurwa, nie wiem, jak ja to obroniłem. Ja.
A Bronczek, zajebiście.
Ale wrzutka. Ja pierdolę.
Nie, czemu ja kurwa zawsze nie... Sorry.
O kurwa. Nie lubię takich piłek, jak się odbija tak dziwnie.
Ja pierdolę. Co się dzieje?
Kurwa, za mocno się wypuściłem do przodu.
Uważaj, Tanas.
Spoko, spoko.
Już jedzie nasz... O, czekaj.
Dobra, pierdolnął się.
Zjebał. <laughs> Hał, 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 hał.
Dobra, nasze.
Znowu zamknął.
O Boże, rozjebał mnie. To za menda jedna społeczna.
Rozwalił naszego Bronczka. Dawaj.
Oj kurwa, zatrzymałem tylko.
Dobra, idzie.
Te dziwne lagi mam, ty. Ja pierdolę.
Na czołówę z typem poleciał.
Dawaj. Dobrze, w chuj. Jeszcze raz. Zajebiście.
Kurwa, lecę, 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 bo chcę.
Czy żadnej bramki jeszcze nie ma? To dziwne.
Dziwnie, nie?
Łe.
O Boże.
Nie zdążysz.
No. Ale chociaż go
Aj.
O kurwa, Bronczek bił.
przytrzymałem chwilę.
Ja pierdolę.
Jadą we trzech.
Boże.
Nie ma.
O Boże, mnie tak mocno biją.
Czekaj. Nie mam boosta. Szybko.
O nie, czekaj. Jest Paweł.
O Boże, wybił.
Paweł, dawaj.
Nie mam jak.
O Boże, dobrze, Bronczek.
Dostał busta.
Dobrze, w chuj.
Pięknie kontra, ale nie mam jak ci pomóc tam.
Szkoda. No, trzeba coś przycisnąć, bo...
Kurwa, uwaga.
Uważaj.
No spokojnie, nie.
Nie wiem, co się stało.
O Boże, Bronczek, kurwa.
Powiedzcie, że obroniliście.
Ta, jest, jest, jest. Spokojnie.
O kurwa. Tanas.
Tanas, Tanas, leć, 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 leć.
O nie, o.
Oj.
Źle ten, na środek za bardzo.
Moja wina, sorry.
Dobra.
<clears throat> Kurwa, 47 sekund. Jak ja nie lubię, jak tak bramka wpadnie pod sam koniec, nie?
W samo okno bił.
A nas sam wystartował. Ja jadę. <clears throat>
Nagrywam w ogóle frapsem jakieś dziwne spokojnie.
12 boosta, pierdolnij pusta.
Jest.
Jest, zajebiście.
12 boosta miałem, żeby to zrobić. Patrz, ten boost złapałem. I koniec. <laughs>
Boże, jak to podsunął tylko.
O, zajebiście. Dobra, do boosta.
Jedź, jedź, Bolek.
Po co mnie rzuciło? Ja pierdolę.
O, zdążyłem.
Aj, kurwa, za późno byłem.
Ale zdążyłem. Musicie sami sobie dać radę.
Dobrze. O, mogę polecieć, chuj tam, późno. Bronczek? Tak.
Ja!
Ja pierdolę.
Uwaga, sam zostaniesz. Kurwa, wszystkie boosty zbiera kutas. Wyjedź.
O kurwa. Co mu wrzucił ten dziwny.
Wyjechałem mu. Nie we dwóch.
Łe, łe, łe.
O Boże.
Brawo.
Jadę.
Jedź Tanas.
Jeszcze raz ja poczekam, aż przyjedziesz.
Jadę po nitro.
Bronczek, dobrze.
Pierdoli to Bronczek.
Boże.
Kurwa, jebol jakieś, bo...
Jebnij, jebnij! Brawo.
Nie mam tego, bym to poleciał fajnie po to.
Łe, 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 łe.
Kurwa, łe, łe, łe. Znowu się zaczynam na odcinkach, łe, łe, łe.
Dobra, czekaj. Zostawcie.
Dobra.
O kurwa, serio. Miałem idealnie ją.
Bronczek może nie tak.
Dobra, jedziesz, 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 uważaj.
Dobra, dawaj, dawaj.
Kurwa, chciałem ci dojechać i pomóc.
Kurwa. Szkoda. Szkoda, szkoda.
Kurwa, prawie to wyszło. <clears throat>
Uważaj.
Dawaj. O kurwa.
Dobra, nice.
Ledwo.
Myślałem, że...
Ledwo to dgnąłem. Jebnij.
No ja.
Brawo.
Sorry.
O kurwa, nie nabiłem się na nią, kurwa.
O nie!
Dobra, chuj, trafiłem jakoś.
No chuj, nie udało mi się.
Zostawcie to.
Co ja w bramce. Dobra. Tamten stoi na razie. On boosta nie wziął. Ło. Już myślałem, że nie trafisz, nie? Ja pierdolę.
O, już kurwa. Nie.
Łe.
Nie wierzę.
Ja pierdolę.
Ona spadła za szybko. Kurwa.
Bronczek pierdolnice. Dobra. Boże, ten to wpadł.
Uważaj.
Brawo! O Jezus. Zostaw!
Ja pierdolę.
Mhm. Dobra, jedź, jedź, jedź.
Ale kurwa, poczekaj.
O nie.
O kurwa.
Uważaj. Nie trafiłem.
O Boże.
Sorry.
Brawo! Boże, dobrze, że ty byłeś za mną.
Pierdolę.
O.
A chciałem wypierdolić. Nie, na buście, na buście.
Co tu się dzieje? Bronczek coś umie latać, jebany.
Aj, kurwa.
Bierze to ktoś, bo nie wiem co robić.
O.
Dobra, Bronczek wziął.
Wyjebał mi. <clears throat> Boże, on to robi. Brawo.
Nie.
Czy dziwnie, dobra. Dobrze się odbiło. Dawaj follow up.
O Boże, zajebiście. Follow upa zajebał. Boże, patrz! Co robił?
Kurwa mać.
O Boże, nie trafił.
A pierdolę 2 minuty i ja jebie.
To niezły mecz, wam powiem jest.
Boże, jebnij
Od bramki
Uwaga, wyjedzie,
to.
jedzie.
wyjedzie jebnie.
Ale zakurwił.
Nie.
O Boże, dobrze. Dawaj, dawaj.
Nie, ja pierdolę, myślałem, że przeleci
Aj.
Szkoda.
go. Nie wiem, co się dzieje.
O kurwa, już jechałem.
Posta, jedziesz. Ja będę. Zgraj to, uważaj.
Nie mam nitra, nie mam nitra.
Po bandzie, aha.
Jak miał nitro, to bym to miał zgrane już.
Przyjęcie.
Dobrze.
Gdzie piłka?
Kurwa, no nie wierzę.
Bo na bandzie jest.
Fajnie sobie to przyjąłem.
Dobra, dobrze się zrespiłeś. O Boże, nie trafił.
Nie.
No nie wierzę, nie wierzę.
O Boże! Dobrze, że tam byłeś.
Podanie.
O.
Ja pierdolę.
O kurwa, podbiciu.
O, porobił jednego. O kurwa.
Może wyjebał mi.
Już zdążyłem.
Widzę.
O Jezu.
Chłopie, co to jest za przepychanka, nie?
Czekaj, zgram ci to.
Cofnij mi.
Masz.
O kurwa. Ty?
Podanie.
Bronczek.
Nie wierzę.
Szkoda.
Kurwa, to mogła być bramka.
Dobra, wracajcie.
Spadamy, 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 spadamy. Ja pierdolę, 3 busty zmarnowałem po drodze całe.
Nie dziwię się, gościu. Pa, pa, pa.
Aj. Ja pierdolę, 4 minuty.
Kurwa mać.
Ja pierdolę. Cały odcinek <laughs> będzie kurwa z jednego meczu, ty. Ja pierdolę. Już jest człowieku 10 minut odcinka gdzieś tak.
Nie jedź we dwóch.
Nie mam nitra, nie mogę nic zrobić.
O Boże, nie dam rady.
Ja pierdolę, szkoda w chuj.
Albo...
Mam nitro, jestem na środku.
To ty. Ja już nie miałem. Zabierz monitor.
O kurwa. Ty. Piła, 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 piła.
No już nie udawaj, że umiesz trafiać piłę, dobra?
My nagrywamy.
To niezły Adam, nagrywamy. Łe.
To miło mi.
Boże, uwaga!
Wyjeb teraz, wyjeb.
Wyjeb!
O kurwa.
Witam serdecznie.
Aha, na środek.
Boże, ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Mówię, gdzie ja jestem na bandzie, kurwa.
Fajnie.
Ja pierdolę.
Muszę ogarnąć to akurat, bo coś dziwnie mi się takie spadki mam dziwne, że...
Trzymam tego chuja tu.
Może powinno ustawić 60 FPS, ustawiłem 30 i kurwa jakbym w 30 grał.
No to puść go.
Nie trafiłem.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Bronczek pierdoli, teraz to jest to.
No kurwa!
Ja pierdolę, 5 minut 20 sekund dogrywki, nie wierzę w to.
Ja pierdolę, nie wierzę, ty. Dawaj, bierzesz?
Dobra, uwaga.
Jak to nie wchodzi.
On mi wykurwił.
Ja pierdolę. Zostaw.
Teraz kontrę tak zajepierdoli, że...
Pięknie. Zajebał busta.
Ja nie mam boosta.
<laughs> Nie dziwię się, jak zajebał.
Gol! Gol!
Nie.
Nie ma. <laughs> Ja pierdolę.
Nie. Nie wierzę, <laughs> kurwa, co tu się dzieje? No.
Uważaj, nie jedź, nie jedź.
Jeszcze tak długo nagrywki to chyba nie grałem.
Tanas. Musisz ty być teraz.
Brawo.
Brawo.
Ja pierdolę, 6 minut dogrywki. O kurwa.
Bardzo.
Jebnij.
O Boże, nie, kurwa, <laughs> zamiast kurwa ten poskok to w boosta kliknąłem, ja pierdolę.
Jebnij, proszę cię.
O Boże, co wyjebał z piłki.
Boże, co do swoich, patrz, poczekaj, zobaczymy, co odjebią.
O Boże.
Czekaj. To teraz. Dobra. Raz. Dwa.
Dwa.
No kurwa.
I.
Dawaj, Bronczek. Kurwa.
O, jeszcze go bym przelobował, skurwiela.
Ależ ty, kurwa.
To Bronczek, jedź tu.
Co za mecz, ja pierdolę. Chuja robię w tym meczu, ale dobra.
Ja pierdolę. Na razie to bronić tam bramek.
Dobra.
Czekaj, mi się to odbije. A nie dam rady.
Co?
O Boże.
Ja pierdolę.
Nie.
Co go ujebał tam?
Ja pierdolę, 7 minut dogrywki.
Bolek! Nie!
Nie. Zabrałem tyłem.
Ja pierdolę.
Ten tam już obsrany.
Nie, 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 nie. Teraz.
Uwaga, uwaga! Boże, brawo. Jest jeszcze jeden.
Broń!
I gol.
O kurwa!
Jeszcze jeden.
Ja pierdolę, ja pierdolę.
Nie ma!
Wybiłem. Jest.
Kurwa, no mnie jeszcze rzucił.
Nie wetrze, nie wetrze, wracać, wracać, wracać.
Szybko, kurwa, wsteczny.
Kurwa, nie na środek.
Ej, jebnij to!
Zachrypnięta MafiaSolec.
Jebnij!
Uff,
Brawo, Boże.
Ty, to
epic save,
Bezcenny.
leci.
kurwa.
Ja pierdolę.
Leci, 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 leci. Dawaj, dawaj.
<clears throat> Ja pierdolę, ja już nie wierzę.
Ja pierdolę. Ty głos tracisz chyba, gościu.
Nie, nie mam boosta, ja pierdolę.
Podaj, podaj!
Masz.
O ja pierdolę. Dawaj. Bramka sam jest.
Ja pierdolę.
Nie.
Jebieś, 8 minut dogrywki. O Boże.
To wchodzi.
Nie mam, nie dam rady.
Dobra.
Nie ma ich.
Łe, ktoś mi wyjebał bramkę.
Pierdolę, nie wierzę. <clears throat> Najdłuższy mecz świata. O kurwa.
W dogrywkach.
Dobrze wyliczyć. Jest.
Ja pierdolę, nie wiesz.
Ty, oni kurwa się...
Uwaga!
Nie mam boosta.
Tego bramkarza trzeba wyjebać.
Nie wierzę. Nie, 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 chuj tam, oni ciebie nie wypierdolę.
Adam, przyjdź bramkarza wyjeb.
Już idę.
Chuj.
Właśnie jadę, ty na bramkę jadę.
Bierzesz?
Dobra.
Już nie mam samego.
Pierdolę, ja mam całe ręce z... O kurwa, że mnie nie ma. Nie wierzę.
Ja pierdolę.
Ale sztynk.
Żebyś wiedział.
Boże.
Z następnym razem stawiam 60 FPS, jak będę Rocketa nagrywał. W 30 to jakbym, czuję się, jakbym w 30 grał.
Bronczek krzyczy taką, że jedziesz. O kurwa, tam sam.
Tanas, jebnij to, jebnij! Brawo.
Pierdolę.
Pa, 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 pa. No chuj, nie zdążę.
Pusty jedziesz, jedziesz sam.
Pusty.
<laughs> Kurwa, ty głos tracisz, ja pierdolę.
<clears throat> Dobra, to zawrócił. <clears throat> No.
Ja pierdolę.
MafiaSolec bez głosu to jak YouTube bez filmów.
O Boże. Łe. No i chuj kontra.
O, ale zdupala.
Nie mam boosta.
O kurwa, kto mnie wyjebał?
To ja, przepraszam.
Ja sorry.
Pa, co zrobił jebany?
Mały kara.
Jebnij to.
Kurwa.
O kurwa.
Nie, źle.
Żeby się inaczej trochę odbiła, to jeszcze chujowa była.
Ja pierdolę. Jest!
Jest! Ja pierdol, 9 minut 34
Brawo! Nie wierzę. Kurwa.
Jest, kurwa jest.
sekundy.
Kurwa F. Zajebiście. Dobrze w chuj. Ja pierdolę. Najdłuższy mecz świata chyba.
Masakra, ja nie wiem.
Mieliśmy podobne, ale 9 minut na pewno nie było.
Dogrywki same.
Dogrywki i 5 tego, to jest 15 minut. Ty, wrzuć taki jeden po prostu odcinek i tyle.
Nie, jeszcze jeden dawaj. Jeszcze jeden, nie wiem.
Ja jeszcze dawaj. O kurwa, jaki boost. Tony Smoke.
Ja pierdolę.
<laughs> Jeszcze jeden dawaj.
Kurwa, emocje jak na grzybach, nie? <clears throat> Zobacz, ile minut, kurwa, a jak mało...
Ale jak będę nagrywał drugi raz, no.
Zobacz, ile minut, a jak mało punktów, nie?
Mhm.
Ja pierdolę, nie mam pytań.
Aż wyszedł. Jak będę nagrywał już następny raz Rocketa, to ten ustawiam normalnie 60 klatek w 30.
Takiego czegoś też nie widziałem. Ja też 60, ja też nagrywam 60, bo lagi są.
No właśnie, i nagrywam w 30 i kurwa jakbym grał w 30 FPS.
Jedź, Bolek.
Team.
Nie, ja jadę.
To jedź. Tanas jedź po usta.
No ja sobie zostanę w bramce. Bo mam boosta już 46, więc easy. Łe. Pozostaw.
Pierdoli, pierdoli.
O Boże, sorry.
O kurwa, dobra.
Sorry, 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 moja wina.
Spoko, spoko. Dobra.
Jest.
O kurwa, co to było?
Ale obrona, ja pierdolę.
To się obsrałem.
Ten co z kurwa gwoździa zajebał pusta.
No nie.
Gwoździa w słupek.
Nie. O kurwa, nie wierzę.
Nie wierzę. Ja chciałem taką boczną uderzyć.
Ja pierdolę. Chyba chciałem jednym jeszcze jechać, ale mi boosta brakło.
Boże.
Ja pierdolę. No i żyj gościu.
Kurwa, odkleiło mi się.
<laughs>
Boże, ja pierdolę.
Brama chuj. Gościu, chuj na gumę. Patyłem? Ja pierdolę. Chuj, wiem, bo bramę tyłem.
Dobra. Jadę po busta.
Dobra, ja czekam.
Dobra, jedź.
O kurwa.
Mogę jechać już.
Nie, wolę...
Dawaj.
Dobra, teraz.
Pierdolnij se. O, szkoda, że nie na środek. Ja. Wybronił jebany. Jedź mi wykurwić.
Kurwa, ja wrócę tu.
<laughs>
Podskocz mu.
Ja już przeskoczyłem już dawno.
Dobra.
O ty chuju.
Wypierdolę zaraz, poczekaj.
Dobra. Dobra, już pojechał.
O Boże, sorry, Tanas. Sorry, Branek.
Nie no, spokojnie, Bronczek był.
O kurwa.
Jak dobił do
Dobra, czekaj.
O chuj.
Kurwa, źle się zabrałem z tym. Brawo, Branek.
Widziałem.
Kurwa, porobiła ich piła. Jak czekamy fajnie na ten.
Bierzesz?
Tak.
Kurwa.
<clears throat> Uwaga, zgrał.
Spoko, spoko.
<clears throat> Ale chujowo zgrał.
Za mocno. Nie dałem rady. Ja pierdolę.
Uwaga.
Wiem.
Ja pierdolę.
A, szkoda.
Szkoda. Takie dziwne kurwa ścinki mam, że chuj. Czy nie są ścinki, tylko nie jest płynna gra, o to chodzi.
Wiem, ja też kiedyś nagrywałem. O kurwa.
Nie czuję płynności w chuj.
Wiem, ja też tak grałem. Ja w farmingu tak miałem. Jedź.
Masakra, jak się broni tak. Chuj, dam radę. Jeden odcinek to da radę wytrzymać.
O Boże, nie ma boosta.
Ja pierdolę.
Kurwa, trzeba mówić, że lecisz.
Ja lecę, no przecież nic nie zrobiłeś, przecież dobrze było.
No tak, ale tak bym sobie poleciał, żeby tak tu poczekać na to.
Mam mnie w bramce gość.
No ty kurwo ruda jebana.
Chuj rozpierdalałem. Łe. O kurwa.
Odbiłem w ostatniej chwili.
Bronczek? O kurwa, że myślałem, że już nie trafisz, nie?
Bomba.
Ja pierdolę.
Dobrze sam. <clears throat>
Kurwa, jebane lagi. To jest najlepsze, że tego na odcinku nie widać, kurwa.
No ale skontrolował to.
<laughs>
Nie będzie widać, jakieś FIFA tak nagrywałem i były lagi i tu i tu.
Ja. Nie. Tak? To nie wiem. Co się stało z piłą?
No i chuj.
Ja pierdolę.
Zostaw. Leci.
Odbiłem to.
O Boż, piła tak łyka zrobiła.
O kurwa. Ten wybija do przodu, nawet potem cofa.
Jest kontra, nie? Ogólnie. Piękne podrzucenie. Kurwa! Dlaczego?
Dobra. Ti, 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 ti. Bolek?
I chuj wiewią.
Nie. Tanas czyha.
Cicha, kurwa.
Nie w tą stronę się zabrałem, ja pierdolę. Patrz.
Coś mu nie pykło.
Grałem tak jak my. Chuj. Czekaj.
No Boże, co go przelobował. Dawaj, ustaw chuj. Ale
Kurwa, że tamten mnie zmylił, bo go rozbiłem.
<laughs> Tamten co odjebał w ogóle w górze. Uwaga.
Kurwa!
Nie chciałem, wiesz.
Dawaj, dawaj. Ja, szkoda.
Ale szkoda. A jedną strzelić.
No full ofensywa. No chujek. Wypchłem go. Kurwa, serio nie wziąłem, bo nie.
Sorry, zajebałem się wam boosta. O Boże, co to się kurwa stało właśnie tu?
Uważaj.
Uważaj.
Tanas!
Boże, Tanas nie śpi, kurwa.
Ja nie stałem, gościu, tylko zawracałem.
20 sekund, chłopaki.
No pierdolę, trzeba by kontrol teraz tylko Tanas daje.
Nie wziąłem boosta, nie wierzę. Chuj.
Ostatnia kontra może być.
Nic nie zrobimy, ja nie mam boosta.
No i chuj.
No i chuj, poszło w naszą stronę.
No ja jeszcze wiebie.
O Boże. Dobra, chuj.
Kurwa. Czekaj.
Nie, nie da rady już.
Aj, żeby mi tego nie strącił.
Dobra, starczy gity. Jedna wygrana, tylko konkretna wygrana, kurwa, taka, że ja pierdolę.
No.
Tak to się ugraliśmy, że masakra. To co, łapkujcie, subujcie, komentujcie, wpadajcie do chłopaków.
Dwójka mi dropłasz.
Adam nie grał w tym meczu, bo tak. <laughs> No i co, trzymajcie się, na razie i cześć, elo.
Bo nie chcieli?
Cześć, cześć.
Elo.
Elo.